I wracamy teraz do polityki prywatności. Słuchajcie, w przypadku polityki prywatności, kiedy mamy już formularz kontaktowy, kiedy mamy newsletter na naszej stronie, formularz zamówienia, założenie konta, prawda, wysyłamy opinię, tutaj musimy się zastanowić nad naszą polityką prywatności i ten obowiązek wynika, tak jak wspominałam, z konkretnego artykułu, artykułu trzynastego RODO, czyli w momencie, kiedy osoba przekazuje Ci dane osobowe bezpośrednio, musisz, zanim te dane osobowe Ci przekażę, poinformować ją o, o kilku informacjach. I zaraz tutaj Ci powiem, jakie to są informacje, natomiast tak jak wspominałam, trzeba to przekazać przed, czyli umieszczamy to na stronie internetowej, informacja na fanpage'u też, jeżeli mamy fan, fanpage na Facebooku, możemy to umieścić też w zakładce informacje, zasady ochrony prywatności. Facebook przewidział taką opcję i możemy tam wkleić właśnie link do naszej polityki prywatności. Jeżeli nie mamy strony internetowej, tylko posługujemy się fanpage'em i przez fanpage zbieramy zamówienia, to tutaj jak najbardziej taka polityka prywatności może być wklejona nawet w notatkę na, na Facebooku i też tutaj udostępniona po prostu osobom, które, które składają zamówienia. Trzeba pamiętać o tym, żeby ta informacja była po prostu przed tym, zanim zaczną podawać Ci dane osobowe. Politykę prywatności też musimy linkować na landing page, różnego rodzaju strony zapisu, właśnie gdzie pobieramy dane osobowe, na też również zapis na newsletter, czyli jeżeli robisz landing page na osobnej stronie, która nie jest powiązana z Twoją stroną, pamiętaj też o tym, aby dać tam opcję polityki prywatności, żeby osoba przed zapisaniem się na Twój newsletter miała po prostu aktywną, rzeczywistą możliwość sprawdzenia, kto w jakim celu będzie przetwarzał dane osobowe. Najczęstsze błędy, najczęstsze błędy, jakie ja spotkałam w międzyczasie u swoich klientów, ale tak jak wspominałam też po prostu będąc klientem, subskrybentem, jakie tutaj najczęstsze są problemy. Pierwsza rzecz, która się od razu rzuca w oczy, to jest sformułowanie, które nadal jest w wielu politykach prywatności wielu sklepów czy stron internetowych. Dane przetwarzamy zgodnie z ustawą z dziewięćdziesiątego siódmego. Poza tym, że ta ustawa już od ponad dwóch lat nie obowiązuje, to tutaj jakby ja się samego nazewnictwa nie czepiam, natomiast jeżeli widzę, że ktoś przetwarza dane zgodnie z ustawą dziewięćdziesiątego siódmego, to jestem już praktycznie pewna, że nie umieścił wszystkich informacji, które są wymagane w polityce prywatności, ponieważ ta informacja, która została przygotowana na bazie ustawy z dziewięćdziesiątego siódmego, jest o wiele skromniejsza. Po prostu wcześniej przepisy o ochronie danych osobowych w Polsce nie zobowiązywały do udzielenia aż tylu informacji. W ogóle przed RODO myślę, że mało kto w ogóle się polityką prywatności przejmował, bo on za, za jej brak w ogóle nie groziły prawie że żadne kary. Więc ta polityka prywatności, o której my teraz mówimy na gruncie RODO, tak naprawdę już powinna być wcześniej. I jeżeli masz politykę prywatności zrobioną na podstawie ustawy z dziewięćdziesiątego siódmego, to na pewno nie masz wszystkich informacji. O jakich informacjach tutaj mówimy? Punkt drugi najczęstszych błędów, który jest powiązany właśnie z tym, z ustawą dziewięćdziesiątego siódmego, to jest brak informacji o prawach osób, szczególnie o prawie do złożenia skargi i prawie do przenoszenia danych. Czasem zdarza się też brak informacji o prawie do usuwania danych, na przykład w przypadku newslettera albo po zakończeniu tego okresu przewidzianego przepisem prawa, kiedy trzeba przechowywać dane na cele podatkowe. Więc ym, najczęściej właśnie, jeżeli mówimy o ustawie dziewięćdziesiątego siódmego, to jeżeli widzę taki zapis w polityce, od razu schodzę do punktu, który mówi o prawach osób i praktycznie niemal w stu procentach brakuje tam właśnie informacji o prawie do złożenia skargi i prawie do przenoszenia danych, a czasem też prawie do usuwania danych. Prawo do złożenia skargi ma każda osoba, niezależnie od tego, czy to jest subskrybent, czy to jest klient sklepu. To jest po prostu coś, co ta osoba nie tyle, że ma taką możliwość, ale też jako administrator danych masz obowiązek ją o tym poinformować. Czyli prawo do złożenia skargi, prawo do przenoszenia danych. Prawo do przenoszenia danych występuje w sklepach internetowych w przypadku newslettera, czyli może ta osoba przenieść swoje dane osobowe z jednego administratora do drugiego w sytuacji, kiedy te dane są przetwarzane w sposób automatyczny w systemach informatycznych na podstawie zgody lub umowy, czyli w sklepie online dokonując zamówienia mamy umowę, a w newsletterze mamy zgodę, w związku z tym subskrybent albo klient może Cię poprosić o przeniesienie swoich danych i wtedy musisz przekazać te dane osobowe w ustrukturyzowanej formie. RODO nie narzuca, jaki to ma być format pliku, ale przyjęło się, że najczęściej to jest format X M L, który pozwala na wyeksportowanie danych z jednego systemu i zaimportowanie do drugiego systemu. Mimo że bardzo szumnie to, to prawo do przenoszenia danych było komunikowane w dwa tysiące osiemnastym roku i na forach internetowych, i w gazetach, w dziennikach, to jednak ja się bardzo rzadko z tym spotykam. Myślę, że Wy też nie mieliście tutaj do czynienia z przenoszeniem danych. Mało, mało prawdopodobne, aby klient Was o to poprosił. Myślę, że ludzie o tym albo zapomnieli, albo po prostu nie mają potrzeby, żeby, żeby te dane od Was uzyskiwać, ale mają taką możliwość i mało tego, musimy ich o tym poinformować. Nieważne, czy oni będą z tego korzystać, czy też nie, jest taki obowiązek, więc najczęściej właśnie to są takie dwa powiązane ze sobą błędy. Ustawa dziewięćdziesiątego siódmego nie obowiązuje, ona już jest dawno w koszu i brak informacji o prawach. Kolejna rzecz to jest wyrażam zgodę zgodnie z ustawą z dziewięćdziesiątego siódmego albo wyrażam zgodę zgodnie z ustawą z dziesiątego maja dwa tysiące osiemnastego. Ta z dziewięćdziesiątego siódmego, jak już wspomniałam, nie obowiązuje, natomiast oprócz RODO w Polsce pojawiła się też właśnie ustawa z dziesiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku i nazywa się też o ochronie danych osobowych. Natomiast ta ustawa nic nie mówi o zgodzie. Ta ustawa reguluje bardziej powstanie Urzędu Ochrony Danych Osobowych, kwestie nakładania kar, powoływania inspektora i tak dalej, i tak dalej. Ona nie ma w zasadzie dla przedsiębiorcy w kontekście przetwarzania danych klienta, subskrybenta żadnego znaczenia, więc pisanie, że wyrażam zgodę na przetwarzanie danych zgodnie z ustawą, to w ogóle mija się z celem, jest to po prostu masło maślane i zupełnie jakby nie ma tutaj adekwatności, nie wiem skąd ten zapis się w ogóle bierze, ale bardzo często spotykany. I także na przykład na różnego rodzaju ogłoszeniach o pracę też często wymagane jest zawarcie zgody, wyrażam zgodę zgodnie z ustawą, prawda, z dziewięćdziesiątego siódmego roku, więc tutaj jakiś taki mit bardzo często powielany. Czwarta rzecz to jest brak informacji o tym, kto jest administratorem danych. W przypadku działalności gospodarczej administratorem danych jest osoba fizyczna prowadząca daną działalność gospodarczą. Wtedy podajemy adres, pod którym ta działalność jest zarejestrowana, w przypadku spółki z o o, nazwa i siedziba z K R S-u i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli jesteśmy osobą, która prowadzi działalność nierejestrowaną, to musimy wtedy podać imię i nazwisko i adres zamieszkania. I ten adres zamieszkania jest bardzo często omijany, pomijany i niektórzy próbują go ukrywać w różny sposób, na przykład podając imię i nazwisko, adres e-mail tylko. To jest też niezgodne z przepisami. Muszę poznać pełną tożsamość administratora danych, bo dlaczego jako klient miałabym być pokrzywdzona, prawda? Czyli kupuję od firmy i znam tożsamość, wiem do kogo się zwrócić, na kogo złożyć skargę, bo na to, o to tutaj przede wszystkim chodzi, a w przypadku osoby fizycznej, która prowadzi działalność nierejestrowaną, nie miałabym takiej możliwości. I tutaj właśnie ten adres zamieszkania jest takim pro-, problematycznym. Nie wszyscy chcą ten adres podawać, natomiast no też często prowadząc działalność gospodarczą też prowadzimy pod adresami zamieszkania, więc to no, nie powinno być aż takim problemem, szczególnie jeżeli chcemy rzeczywiście przetwarzać dane osobowe zgodnie z prawem. A ten adres zamieszkania pojawia się chociażby na wniosku o złożenie skargi. Twój klient, twój subskrybent nie złoży skargi, jeżeli nie będzie znał pełnej tożsamości, w tym imię, nazwisko i adres zamieszkania. W związku z tym, jeżeli mu to uniemożliwiasz, też łamiesz e, przepisy. I piąty punkt to jest kontakt do inspektora ochrony danych, którego nie ma.
Niektóre instytucje, wszystkie instytucje publiczne, niektóre firmy prywatne mają obowiązek powołania inspektora ochrony danych. Natomiast prowadząc działalność na małą skalę, w której nie przetwarzamy ani danych wrażliwych, ani um, innych tego typu informacji, czyli nie jesteśmy gabinetem lekarskim i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu prowadzimy bloga, prowadzimy sklep internetowy, zwykłą stronę internetową z danymi kontaktowymi i nie mamy żadnej działalności, która się wiąże z przetwarzaniem danych o stanie zdrowia, czy też systematycznym monitorowaniem innych osób, na przykład nie prowadzimy agencji, agencji ochrony mienia i tak dalej, to w takiej sytuacji nie mamy obowiązku powołania inspektora i tworzenie sztucznego adresu tylko po to, żeby pokazać, że my mamy inspektora ochrony danych, jest zupełnie bez sensu, bo ten inspektor ochrony danych musi być jawny, czyli powinna się też pojawić w związku z tym informacja, jak on się nazywa. Więc jeżeli jesteśmy małą firmą i nie mamy inspektora ochrony danych, to nie ma potrzeby, żebyśmy tworzyli jakieś specjalne adresy typu I O D, małpa i nasza domena, albo dane osobowe, małpa i tak dalej. To jest zupełnie bez sensu. Owszem, jeżeli chcesz po prostu wydzielić, żeby do tego adresu, który osoba chce dane przetwarzać, ma jakiś specjalny mieć adres, chcesz się, chcesz po prostu specjalnie się kontaktować pod jakimś innym adresem, to nie ma problemu, ale jeżeli po prostu wydzielasz taki adres, tworzysz specjalnie adres, a tylko ty obsługujesz swoje skrzynki mailowe, no to nie ma po prostu sensu, żeby robić jakieś dodatkowe adresy, utrzymywać dodatkowe adresy tylko po to, żeby stwarzać wrażenie, że masz inspektora, skoro go nie masz, bo tutaj też e, powinna się pojawić w takim razie po prostu jego pełna tożsamość. E, Szósty punkt, czyli klient zgadzając się na coś, składając zamówienie, zgadza się jeszcze na szereg innych czynności, to już dzisiaj wielokrotnie mówiłam, myślę, że to jest jasne, żeby nie ukrywać tej różnego rodzaju zgód w regulaminie, nie zmuszać do różnego rodzaju tego typu rzeczy. E, Siódmy punkt to są nieadekwatne informacje w polityce prywatności w stosunku do tego, jakie formularze są na Twojej stronie, ponieważ prowadząc stronę internetową, na której jest formularz zamówienia, mamy formularz kontaktowy, newsletter i tak dalej, i tak dalej, musimy odpowiednio podawać też konkretne informacje w polityce prywatności, czyli na przykład jakie są cele przetwarzania danych, jak długo dane osobowe przechowujemy, jakie dane zbieramy. I jeżeli kopiujemy od kogoś politykę prywatności albo po prostu wykorzystujemy jakiś ogólny wzór, który zupełnie jakby nie przystaje do naszej strony, to niestety ta polityka nasza też będzie błędna i to już od razu widać, bo jeżeli e, jesteśmy na stronie e, sklepu internetowego i tam w ogóle nic nie ma o zbieraniu danych klienta, albo co gorsza jesteśmy na innej stronie, e, na której w ogóle nie ma sklepu, albo nie ma zakładania konta, albo nie ma newslettera, w tej polityce prywatności jest wszystko pięknie wypisane, jakie my przetwarzamy dane w związku z wysyłką newslettera albo formularzem kontaktowym, a tam formularza nikt na tej stronie nigdy nie widział, no to po prostu już od razu widać, że ta polityka prywatności nie jest dostosowana do tego, co ty robisz, czym się zajmujesz jakie dane i w jakim celu zbierasz, tak? Bo polityka prywatności wbrew pozorom to nie jest informacja ogólna, że wszyscy mają taką samą na każdej stronie internetowej. Ona musi być dostosowana do Twojej sytuacji, do Twojej działalności i do Twojej strony. Ósmy punkt, brak odbiorców, kategorii odbiorców, czyli często jest tak, że nie mamy informacji o tym, do kogo te dane będą udostępniane, komu będą powierzane. Możemy wypisać pełne nazwy lub podać kategorię odbiorców, czyli kategorię odbiorców mam tutaj na myśli przekazywanie danych osobowych do biura rachunkowego, które będzie miało dostęp do danych na fakturach, na rachunkach, przekazywanie danych do firm, które utrzymują hosting albo systemy informatyczne do wysyłki newslettera, udostępnienie danych do kuriera, który będzie obsługiwał Twoje zamówienia, czyli tutaj o tych odbiorcach danych ta informacja musi się znaleźć, albo konkretne firmy wypisujemy, albo co najmniej właśnie kategorie, czyli jakie rodzaje usług będą dla Ciebie wykonywane i komu te dane mogą być udostępniane albo powierzane. I dziewiąty punkt, który też zauważyłam, że często w tych politykach prywatności brakuje informacji o okresach przetwarzania, czyli jak długo te dane osobowe są przetwarzane, a jest też taki obowiązek.